Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Przychodzi ta wiekopomna chwila. Woda ma temperaturę taką jak w zbiorniku. Tak więc za chwilę do tego nano akwarium wpuścimy nowego domownika. Nazywa się Nunek. A Nunek to bojownik syjamski. Jakiemu będzie i współmieszkańcom, to się okaże. Mam nadzieję, że będzie spokojny typ, nieagresywny. Za chwilę zobaczycie. No tutaj już troszeczkę mieszkańców jest, ale nie zapominajmy, że to jest tylko 21 litrów. W związku z tym ważni są też ci, którzy już tutaj mieszkają od dawna. A dla krewetek nie jest zbyt dobrze, jak są ryby, wiadomo. Tak więc przystępujemy. I zaraz następuje te słynne plum. I czy się zadomowi? Zawsze to jest szok. Ja tutaj jeszcze przy okazji zrobię próbę, zbadam wodę, jaka była. Ja wiem, że wodę, którą się przynosi, ona ma bardzo zachwiane parametry, ale tak z głupia frant, czy miał parametry dobre, czy złe, to się okaże. Tu musi poznać wszystko, bo wiadomo, nie jest to takie proste. Tutaj woda jest naprawdę na bardzo wysokich rygorach, bardzo czysta, podmieniana. Wszystko, zarówno pH, jak i GH jest idealne. Nie ma azotanów, nie ma fosforanów. Także jest wszystko takie. To jest taki, nie wiem, czy mini low-tech, czy high-tech, bo jednak dozowanie CO2 jest, ale jak widzicie, bardzo minimalnie leci bąbelek po bąbelku. On się musi tu zaklimatyzować. Nasz Nunek jest super, to są pierwsze jego chwile. Dzisiaj poniedziałek, 15 marca. Pierwszy raz chyba widzi takiego ślimora, a już jest zainteresowany nim. Mam nadzieję, że będzie spoko.
Ma tu już trochę kryjówek. Miejsce jest już takie, już jest zbiornik, który ma ponad 4 tygodnie. Jest, można powiedzieć, że już jest chyba dojrzały. Dodatkowo były aplikowane bakterie nitryfikacyjne. Że mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No tutaj widać, że krewetka. Mam nadzieję, że jej nie zje. On tutaj jest na razie jakby gościem. Wystraszył się trochę. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. On musi wszystkie osoby poznać. Był w bardzo małym zbiorniku. Szkoda mi się go zrobiło, jak zobaczyłem go w sklepie akwarystycznym, gdzie był w takiej mini kostce. Taka kostka typu jak szklanka wody. Ale wiadomo, ci w sklepach akwarystycznych to wiadomo, jak podchodzą do tych rybek, aby był zysk. Popatrzyłem tylko trochę na płetwy, czy nie są w miarę. To jest jedyny, który się w sumie rozprężał. Mam nadzieję, że będzie zdrowo się chował. Tutaj są dosyć dobre parametry. Staram się, żeby nie było przepełnienia i tak dalej, także będzie tylko ta rybka, a tutaj ten gupik, ta samiczka, ona będzie za jakiś czas odłowiona. No i to tyle. Pozdrowienia serdeczności. Jeszcze oczywiście popatrzymy trochę, bo chciałem dzisiaj zrobić taki dłuższy film, a ktoś tam się pytał, czy można trochę dłużej pooglądać. Jest taka typowa moja aranżacja. Widzieliście w poprzednich odcinkach, jak to mniej więcej wszystko wyglądało od podstaw, jak robiłem. Jak właśnie ta kostka przyszła z Plantiki z Wrocławia. Tutaj ta gupiczka ucieka, ona się boi, bo wcześniej nie było tutaj żadnej rybki, ale tą gupiczkę zostawiam do mojego takiego innego low-techa, bo chcę ją mieć do skrzyżowania w pary z innymi rybkami, ale to jest jeszcze kwestia czasu. Chcę, żeby była tutaj nieśmigana, niezapłodniona, żeby była. Bo to mam takiego jednego samca, którego chcę już je sparować później, stworzyć taką nową odmianę. Może mi się to uda, oczywiście nie jest to takie pewne. No, pierwsze chwile w zbiorniku, pierwsze parę minut. Widzicie, ryba jest zainteresowana w sumie. Dla takiej ryby to jest chyba szok.
Wypręża się. No nie zapominajmy, że to są labiryntowce, ryby, które mają bardzo specyficzne usposobienie. Jeszcze raz podkreślam, zdaję sprawę, że są różne sklepy akwarystyczne, ale w wielu to widzę jest, te warunki są różne. Jeśli chodzi o jakość wody i tak dalej, zawsze mierzę te parametry zaraz po przyniesieniu, okazuje się, że jest straszna lipa. Ta woda to często zawiera chlor, czyli jest normalnie walona z kranu. Ja wiem, że ryby się do tego mogą przyzwyczaić, chociaż nie powinno tak być. I już nie mówiąc o azotanach i tak dalej, nie robią często podmian w sklepie, bo tam siedzą sobie i tylko patrzą, żeby ktoś przyszedł i coś kupił, ale nie zadbają o stan i kondycję ryb. W związku z tym te ryby często mają jakieś pleśniawki. Ja często widuję, kiedyś pamiętam w sklepie, nawet się nie odzywałem, bo to szkoda po prostu pompy, ale pani mówi do jakiejś mama z chłopcem przyszli po rybki, a tam ekspedientka mówi, no to taka, bo chłopiec się pyta, czego ma kropeczki białe, no wiadomo co to było. A pani w sklepie mówi, a to jest taka odmiana ryb. A to ewidentnie było ospa rybia. Temperatura była niska, wiadomo. Także niesamowicie. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że nie macie różnych negatywnych doświadczeń, jeśli chodzi o sklepy akwarystyczne. Są też sklepy wspaniałe i super, gdzie ludzie są pasjonatami, ale są też tacy, którzy traktują to tylko dla zarobku. I to jest wtedy fatalne. Pozdrowienia serdeczności, mówił do Was StarTV. Dzisiaj film z wpuszczenia właśnie, wpuszczenie do akwarium bojownika syjamskiego. Mam nadzieję, że to będzie już taki rys historyczny. Będę pokazywał go co najmniej co parę dni, co się dalej z nim dzieje. Pozdrowienia serdeczności, mówił do Was StarTV. Elo elo 3, 2, 1, 0. Siema. On się tu napręża, wiadomo, bo się widzi w szybach. Tam miał warunki fatalne w sklepie. Ale nie ma się co dziwić. Ważne, że już ma troszkę lepsze warunki. Hej!